Przede wszystkim cieszy frekwencja. Mieszkańcy tutaj dzielnicy Pustki Cisowskie i Demptowo wykazali się aktywnością. Licznie przyszli na spotkanie zarówno na część w terenie, gdzie zobaczyliśmy, jak wygląda ten obszar po domu dziecka, jak również aktywnie uczestniczyli w dyskusji tutaj w przystani sąsiedzkiej. Widać, że mieszkańcy oczekują tego, żeby ten teren był ogólnodostępny, żeby tu były funkcje społeczne. My mamy też pewne propozycje rozwiązań. Myślę, że znajdziemy kompromisowe rozwiązanie. Jest to początkowy etap procesu konsultacji z mieszkańcami i będziemy dalej pracować nad tym projektem.
Teren, o którym dzisiaj dużo tutaj mówimy, teren po dawnym domu dziecka, jest to bardzo ważna, ważne miejsce dla, dla mieszkańców. Widzimy tutaj dużo ciekawych pomysłów, które się pojawiły zarówno w trakcie spotkania, w trakcie rozmów z mieszkańcami i też w ankiecie konsultacyjnej, którą przeprowadziliśmy na naszym profilu Rady Dzielnicy. W ciągu miesiąca wypowiedziało się ponad czterysta czterdzieści mieszkańców. W większości to byli mieszkańcy naszej dzielnicy, Pustki Cisowskie, Demptowo i praktycznie wszyscy mieszkańcy opowiadają się, aby ten teren pozostał na cele społeczne, był poświęcony różnym grupom mieszkańców, zarówno dzieciom, osobom starszym, dorosłym, aby też ożywić trochę to miejsce różnymi funkcjami społecznymi, ale też funkcją zieleni, zabawy, jakiejś rekreacji, więc widzimy, że pomysłów jest naprawdę sporo, aby wykorzystać potencjał tego miejsca, bo pamiętajmy, że w tym miejscu był dom dziecka, miasto uzyskało ten teren właśnie na te cele społeczne, dlatego też akcentujemy to, aby te funkcje społeczne jak najbardziej w tym miejscu utrzymać.